Chyba że sobie wezmę jakąś snajperę albo co innego.
<coughs> Ostatnio jak graliśmy w jedynkę, to dobrze ci szło snajperem.
No ale jedynka to jedynka.
Ale w piątkę też graliśmy wcześniej.
W, w jedynce dobrze mi...
Nie wiem, z dwa tygodnie, trzy tygodnie temu, to na tej mapie graliśmy. I też ci dobrze szło snajperem.
No może. Nie wiem, ja jakoś tak lubię snajperem grać. Znaczy zależy od gry, nie? Bo w Call of Duty nie lubię, bo tam się inaczej gra.
No właśnie, ja też tam.
Nie?
No. No ja pamiętam, jak grałem na P C Modern Warfare dwa, no to lubiłem snajperem grać. Fajnie się cisnęło. Eee, tutaj w Battlefieldzie trójce też lubiłem grać snajperem, ale to też zależało od mapy, nie? Bo jeżeli były jakieś ciasne i tak dalej, no to tak... To trochę lipa. Ale ja też z kolei, ja zawsze miałem tak, że nie kampiłem, bo mimo, że jest człowiek snajperem, to może biegać, a tak to ludzie zaraz sobie, ludzie sobie wbijają w łeb, zaraz, ej, jestem snajperem, to muszę kampić.
Przecież nie kampię. To jest...
Dobra, to ja biorę apteczkę.
Gram taki.
Też...
Nawet misję na tą snajperkę, także spoko.
No to nice.
Zastosuj. Okej, mam, mam.
Ja myślałem, że ja mam kurde takie malowanie postaci, <laughs> a po prostu mi się ryj nie wczytał. <laughs>
No cóż. A to jest opcja, że mogę zacząć bez granatów. Tak. Wygląd Helga. Okej.
Helga.
Odrodzenie się, dawaj, jedziemy. Aj, dostał siedemdziesiąt sześć. Muszę celownik zmienić. Ale za duży mam
<laughs> Szlak by to.
celownik. Jakiś mniejszy, trójeczkę weźmiemy, będzie spoko.
A jaki miałeś?
Szóstka.
Aha. No tak optymalnie to zawsze czwórka.
Szóstka jest za duża. O, trójeczka jest zajebista. Ja w jedynce to biegałem bez w ogóle.
Aha.
Grałem, biegałem z mechanicznym i zajebiście się grało.
A tutaj można czy nie?
No też możesz, no. No są.
Aj! A swoją drogą, kurde, to jestem ciekawy, czy tak zabij trzech to jest ogólnie na mecz, czy zabij trzech nie ginąc?
Trzech na mecz chyba.
Bo jak nie ginąc, to trochę dla mnie problematyczne obecnie. Po lewej stronie coś jest.
To jest, jest gdzieś na górce.
No.
Ja go nie widzę.
Przy budynku są gdzieś.
Jest.
Fuck, dostaję. Kurde, skur...
Był tam raz, dostał ode mnie, ale...
Na plecach miałem go.
Jak tak dalej pójdzie, to ja nikogo nie zabiję. Mówię ci.
Musisz znaleźć sobie swoje miejsce.
Znaczy, ja zazwyczaj grając snajperem nie mam swojego miejsca. Flara poszła. Tam ktoś nie. Daleko pewnie kampi.
W oknie jest.
Którym? Tam jest, na dachu.
Tam. Ała, kurde, dostaję.
Bania. Nie trafiłem. Jeszcze jeden jest tam na daszku.
Jeden jest tam.
Dostał. Eee,
Za budynkiem. Ała, no kurry.
przeładować. Widzę go.
On, e, strąć sobie go, bo on, on awczy.
Jaka jest? Na budynku zabijam, wiesz?
No kurde.
Snajper na dole był?
Był. Tu masz koleś awczy. <laughs>
Jeden za budynkiem jest, dostał. Bity. Znowu tylko dostał. Jeden za budynkiem. No nie mogę trafić. Medyk mnie podniesie, dzięki. Dzięki, ziom. Gdzieś na dachu byli.
O kurde.
Tam, tam w budynku był jeden.
Oni są na piętrze w tym budynku, gdzie ja tam wlazłem i... E, jak masz te rozwalenie, to bardziej...
Tam, gdzie jest rozwalone.
No tam z lewej strony bardziej.
No tylko ja z tej mańki nie widzę akurat, wiesz?
Wiem, wiem, wiem.
Kijowo. W górce. Po prawej na górce jest.
Kurde, na piętrze jest. Dwóch. Tam, gdzie jest dziura w ścianie.
Dostałem!
Ale jeden zginął chyba, ktoś go kropnął.
No, mo możliwe, ale ja dostałem od snajpera.
Hmm. Dobra.
Dach czysty.
Ładne. Respię na tobie. Plecy! Plecy!
Japonka, która mówi po niemiecku.
Hiperpartia, nie?
<laughs> Dostała w ryj.
Multikulti.
Ła. Plecy.
Ciężko wyczuć, gdzie oni kurwa respa mają.
No. Haha, dostała. <laughs>
Tam się podnosili, kurde, na ulicy. Ła! Kurde, uciekł.
No, przeleciał przez tę ulicę, nie?
No. Został tylko raz.
Kurde, dostałem z lewej strony coś. Ale to przy tej ulicy, to ten, co przeskoczył tam. To leży tam po prostu przy tej ulicy po lewej stronie.
No się rozjebał.
Dostał.
Kurwa.
L trzy pięć zero. Widzisz gdzieś wrogów?
Nie?
Wymiotło. Jest, widzę kogoś. Ale dostał w łeb. <laughs> Widzę.
Mhm. Tu leży.
Kurde, oni raszują do nas. Jeden przebiegł.
Jeden padł. No. Ale nie wiem, a tam jest na końcu jeden. Ta góra jest czysta już.
Kurde, oberwał, ale przebiegł.
Do lewej, nie?
No.
Dostał.
Nice, ale jeszcze jeden ten. Gdzieś może nas raszować, bo wbiegł już w miasto.
Kurwa jest, na blisko. Jest za tym murkiem dwóch. Ten pierwszy murek od razu, ten taki...
Widzę, widzę.
Ja się zrespię na tobie, jak będę mógł.
Spoko.
Ci trochę pomogę.
On tam jest cały czas.
Rzucę flarę.
Nic kurwa nie widać. Już są.
Dostał jeden.
Kurwa, smoke leży. W smoku są. Bardziej właśnie do prawej.
Oberwał, ale żyje.
Dostał, dostał.
<laughs> Nice.
Gdzie smoke? Jeszcze jeden na plecach. Dwóch idzie z prawej. Tam.
Aj, kurde.
No,
Wyskoczyło mi dwóch.
no już za dużo zraszowali.
No. Za dobrze nam szło. <laughs>
No.
To ale dobre, nie?
Co ty plecy?
<laughs> Ja postrzeliłem, ty dobiłeś, to jest, to jest dobre.
No. Dobra, lecim skok. O kurwa, się zrespiłem.
Dobra, wezmę medyka z powrotem.
Są tam. Już tam nie idzie, kurde.
O, a plecy dostałem, fuck!
Kurwa, dużo ich na środku tam jest. Jakiś papi mnie zabił.
Kurde.
Medyk mnie nie podniesie już.
Ja też leżę. Te tikety to lecą w dół, czy do góry te punkty?
Był.
Aha, czy przegrywamy?
Tak.
Why I'm not surprised?
Pierwsza giera, nie?
Tak.
Pierwsze nagranie w Call of Duty, granie... Kurwa. Dobrze, że tu bandaże obok są.
Rzuciłem, ja zdążyłem rzucić.
To też skrzynka jest z bandażami.
A to też, no.
Ja nie wiem, ja dostaję.
Nie wiem.
Żeby się uleczyć, kurde.
Fuck.
Wow. Mi się wydaje, że oni jakoś z lewej, czy nie? Kurwa, to nie widzę. No nic nie widzę.
W smoku.
Smoku.
A, przeleciał i dzieci na plecy, od lewej strony.
Z górki?
No tak jakoś szedł z górki właśnie, gdzieś mi zniknął. Szlak, szlak, szlak. Tu gdzieś koło mnie były. Jakieś słyszałem krzyki.
Jo, tylko jest smoke. Z prawej mi ktoś idzie.
Z tymi smokami, nie?
Fuck. Kurda.
Mam go. Ten się... Jakby koleś leży, nie? Się, wiesz, czołga, czołga powoli, wiesz, żeby sobie pozycję <laughs> zająć, dostał głowę. Zaczął uciekać, no niestety tego nie zabiłem. Duże jest. Dostał. Dostał drugi. Kurde, no tylu ludzi zabijam teraz, ale ciężko mi ci wygrać.
No.
To jest tak.
No niby mamy przewagę, ale to jest naprawdę kurde mini mini mnie.
Tak. pięć, sześć.
pięć pięć. Ła! Hilf mir.
I? Co się stało?
Wygraliśmy czy nie? Porażka, kurde.
Serio? Trzy, nie? Ale i tak, kurde, był remis i nagle trzy różnice.
Daj spokój.
No cóż.
Ja biegałem i co chwilę ludzi podnosiłem.
<laughs>